Wyborcza Akcja Katolicka. Lista numer 17.
Przez ostatnie 50 lat rządzono nami z komitetów partyjnych. Dzisiaj często ci sami ludzie pragną rządzić nami w oparciu o nagromadzone wówczas, jakże często nielegalnie, kapitały. W innych państwach Europy Środkowo-Wschodniej wprowadzono zakaz pełnienia najwyższych stanowisk przez nomenklaturę. Takie samo ustawodawstwo wprowadzimy w Polsce. Mamy zbudować kraj, państwo prawa. Polskę bezpieczną, Polskę sprawiedliwą. Nie będzie w niej miejsca dla komunistycznej mafii.
Wyborcza Akcja Katolicka. Lista numer 17. Nikogo nie zostawimy bezradnym, opuszczonym, samotnym. Stworzymy państwo solidarne, bezpieczne i ludzkie. Dla każdego z nas, dla każdej rodziny, dla lepszej przyszłości naszych dzieci. Akcja Katolicka to akcja dla Ciebie, dla Twojej rodziny, dla Polski.